Gameplay bety, level 20, rozpruwacz beta, Kuba rozpruwacz z talizmanami, naklejkami, lecimy. Umocniony punkt, także idealnie, tutaj tylko jeszcze muszę trofi dać. <laughs> Jak zwykle. To był weź tego Tiger, tego wiesz, hakera. Weźmy tutaj tą bombę, mimo że nie jest taka cool, ale chcę poużywać. I tutaj łącznościowo, dobra, pozmiana, tutaj lecimy. Lecimy. Bo nie miałem zmian na tej klasie.
Daję sobie elegancko zajmuję sobie cel.
Ale lubię, jak wszystko jest bardziej bliżej arcade'owości niż...
No.
<laughs> Chyba chciałbyś. Chyba chciałbyś. Ciekawe, czy mnie tu spodziewa się. Uuu, ta broń jest zajebista.
Aha, i ktoś mi z piochy mnie zabił. XD.
Boom. Jebany, przeżył nuka, widziałeś to? Uuu, panie, to taką walkę przegrać to ja godzin jestem. <laughs> Co to było?
Hunter Killer Drone.
Killer? Huntera mamy w tej lobby? Dawaj go, zwyzywamy.
No, drone, ten dron porypany. Jest snajper.
Spoko.
Nie.
Nie ma, niech se ten snajper tu przyjdzie. Macie kabuma. Uuu, kabumem zabiłem, widziałeś? Kabumem. Double kill.
No, o, widziałem. Co to?
To nasz. Kabumem zabiłem. Nice, nice. Nice teammate.
Dobra.
Uhuhu, przegrać taką walkę to już było niedobrze. To było bardzo niedobrze. Rozpruwacz beta dojebany jest. Stan Iwo. Moja ulubiona broń chyba w tej becie.
Iwa?
Ajej, jak gdybym mógł tylko trafić.
No.
No właśnie. No, come on, I'm stuck.
Ja jestem dzbanem w tej grze z testami. Jak ja mam... Jak jestem tu headem. Aha. To woda, tak. No pierdziele, to jest po prostu ta powykręcona mapa.
<laughs> Co ty gadasz to?
Czasami...
Dobra, klasyczna mapka.
No czasami...
Fajna aleja, tutaj shotguny na snajpy, na wszystko masz. Oh shit. Tak, Greku, myślałem, że patrzysz, a ja nie żyję.
Piering.
Dara. Nie, dar nie, bo ja, dar nie, bo ja zajmowałem się plecami Darek,
O, mamy Jaggera.
jakiś bar dziela. Kto ma dziagę? A, no.
My mamy Jaggera.
Zajebiście. A jak gotuję?
Kukin? O to ty.
Tak.
<laughs> O shit, to jakiś kamper jest.
Granaty gotuję.
No i ten go zabił, bo on widzi na mapie ich. Boże, ten granat.
No, pierdolę.
Jakiś a za mebami gramy, ty.
Nie, to...
Dobra, tu jestem first. First ever world record. Daję im tutaj kabuma.
Kurna, no ba, gdzie jest...
O shit, mi też dali kabuma. Mi też dali kabuma.
Kurde, bele, skąd oni się biorą?
No z alei i z góry. Alejka i schody.
Dobra, osłaniam tyły. Tuż za tobą.
Nice.
Dobra, dostał w łeb tyle.
Panie, ja mam SMG, go zabiłem longshotem. Let's go, BSP online. 1-1 wzywem lat lotniczy. Boże, to ten sam dialog z MW2.
No właśnie, teraz właśnie o tym mówię.
To jest repaid, reskin, repaid, DLC patch za 350 zł. Albo jak chcesz, to płacisz 500 za niego, jak chcesz, nie? Patch za 500 albo za 300, jak tam chcesz, nie? Let's go.
No, dar po prostu, dar jest...
Co wolisz, patcha za 500 czy za 350?
No, po prostu, dar nie, po prostu, dar płać 5 stów, dar stów, dar to będziesz miał te...
Zapłaczę.
Dar czterech
Ale trofi jak szybko się ładuje. No.
operatorów, dara po prostu, dara dwa skiny Volt, dara po prostu jakieś Volt, dara na większość tych broni.
<laughs> Volt. <laughs>
Dara i Black, i ten znienawidzony przeze mnie Black Cell,
Tak, to mi też.
dara na którego zapłacić mniej.
No a ci robię high grandzika, ci uratowałem. Oh shit. Tam sam się uratować. Masz tam kurwa nuka se weź.
A na kurwa.
Woo!
Razem za plecami.
BSP online. Oh shit, garaż, garaż i alejka.
Woho!
Woo! Kuba rozpruwacz.
Dobra. Ja pierdolę. Dara, jak ja to przeżyłem, to ja jestem... To ja nie mam...
Uuuu! To było ten, zjebałem. <laughs> To moje wyjaśnienie, Tiger, na to, co się stało teraz.
Skill issue.
Skill issue. Kurwa, dwóch, nie? Dwóch trudno zabić jest w tej grze, bo 300 życia. Ale fajnie, fajnie. Czy jakbym grał Black Ops 4 w takiej sekundzie, jak mam dwóch wrogów. Ale powinno go zabić, nie? Tam, na luzie, bo miałem cover w ogóle. Pierwszego jebałem, więc miałem na jeden na jeden z minimalnie zmieszanym życiem.
Do... Nie, dobra. I chyba ja jestem odpalony teraz.
Nie, to są nuby, ci gracze, by the way. To są najgorsze nuby, jakie ever ja widziałem.
Wyznaczamy nowy umocniony punkt.
Tak.
Czekajcie.
Chyba...
Sojuszniczy BSP aktywny.
Nie no, no chyba, no nie no, chyba, że gramy chyba dwie inne gry.
Nie wiem, dla mnie to są nuby.
Umocniony punkt przeniesiony.
Dobra.
Zabezpieczyć obszar.
Dobra, mam tego kolosa śmiesznego.
Dawaj, odpalaj, tu wjeżdża na tego, prosto.
Dobra, poczekaj. Dar nie, wpierw, poczekaj.
Nadciąga sojusznicze SBP.
Kurde, nawet kucając jest tak sensem szybko się poruszasz.
No, Tygrys 4. No. No, przynieś mi dumę, tygrysie.
<laughs> O, shit, snajperka.
<laughs>
Snajperka czerwona? Skąd ma snajperkę czerwoną?
Baul.
Daj mi te Reneti. Gangsta!
Nasze SBP w powietrzu.
Dobra.
Mam tutaj amunicję. Ajajaj, uważaj, tam jest typ na prawo, prosto.
Potwierdzamy nowy umocniony punkt. Czekajcie.
No daleko jest, więc trochę będzie trudno z shotgunem. Możesz wyskoczyć. Okej, ja bym wyskoczył. Masz tam kurwa cały team. <laughs>
Kolejny umocniony punkt oznaczony. Ruszajcie.
Wow, wow, wow. Kurde.
Nie wiem, że zabił cię. Ja pierdolę, Tiger. Dobra, BSP, wbijaj dalej.
Nie, kurde, nie, dar nie jestem kretyn, kurde, kretyn.
Wbijaj dalej, ja mam 50 ammo w magazynku. Jeden. Uuu, shit, trzech. <laughs> Nie jeden, trzech.
Wrogowie są w sektorze.
Oh shit, dron. Daj kurwa więcej granatów, nie?
Kurde, wiki.
Paździerzu ty.
Umocniony punkt zagrożony. Zabezpieczyć teren.
Wypierdalaj, żądza krwi. Daj mi 10 punktów, Tiger.
SBP w gotowości.
Dobra, easy, mam 10 punktów.
Wyznaczamy nowy umocniony punkt. Czekajcie.
Plec masz!
Co ty gadasz? Nie, czysto. Ty masz plecy.
No.
<laughs>
Umocniony punkt przeniesiony. Zabezpieczyć obszar.
Co za frajer gąbka, nie? Teraz mam plecy. Cool. Dobra, i tak wygraliśmy.
Nie, no dobra. Nie, no tu jest ustawa antytigerowa.
<laughs> Co się zadziało z moim celownikiem, to ja nie wiem. <laughs> Z jego też.
Dara pro... Dara...
Kurde, jaka kocham to broń. Najlepsza broń w becie, stary. Tyle. Jaka twoja ulubiona? Oh shit. Jaka twoja ulubiona broń, Tiger?
Dara szczerze, chyba M W... M, M, M T R.
MWZ. To tak na taktycznego nubka.
Nie, dara.
Kurwa, won, Striker to nawet daje radę.
Striker kozak.
Umocniony punkt.
Ten.
Nie.
Ale no, jak zawsze tutaj najbliżej trzymam się SMG-ków, mojej najlepszej klasy.
O, panie.
No i w tym przypadku jest tak samo. Ale fajnie go zbudowałem, podoba mi się. Trzy dodatki te i plus dwa dodałem. To co odblokowałem. Pa, pa. Level 6, cool.
Sojuszniczy strażnik rozstawiony.
A, dobra, myślałem, że go trafi. A, co ty, czula trafi. No i też na kota w plecy dzbanie.
Może jak biegnę, to się uda. Tygrys 4 zbliża się.
No.
Let's go!
No i...
Woo!
Zaraz.
BSP gotowy do operacji.
BSP online.
Teraz góry dzban.
Wyznaczamy nowy umocniony punkt. Czekajcie.
Kurde, ale jaki tu movement jest, to jest naprawdę chore, nie? No i snajper.
No.
Jak oni kampią w garażu, to snajperką, nie? Komedia.
Nie, kto normalny kampi ze snajperką?
Zabezpieczyć obszar.
Kur... A, taki...
O, come on! Mam chyba włączone automatyczne przeskakiwanie, dlatego. Muszę to wyłączyć potem. Mi przeskakuje przez beczkę zamiast wejść na nią.
Wrogowie są w sektorze.
Dobra, easy win, normalnie. Tiger znowu pocisnął.
No jasne.
Ja na kile poszłem w tym meczu.
Jasne. Normalnie nie może przelatywać przez okno.
Para! Zarąbisty mecz. Dobra robota, panie Tigerze. GG.
No, dobra, bo...
<laughs> Ten typ, nie? Ten typ to beka z niego, jak zawsze mnie snajpił.
No, kurde. Ja pierdolę.
Turururu. Kurde, 17. Wbijesz dziś ten max, czy nie?
No, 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 no.
Zdążysz? Dziś 20 wbić? No i to byłoby tyle.
Dobra.
Level prawie, prawie 9 na MTZ. Na Riviel mam level? Kurde, 5000 expa. 5, 5800. Kurde, dwa levele. Amunicja kategorii jakiej? Nie wiem. Renetti.
Dobra, jeszcze 3 levele będzie GG.
Cool.